Samsung Galaxy S dwadzieścia jeden z przedniej kamery. Nagrywa w cztery K sześćdziesiąt klatek na sekundę. Który smartfon ci nagra z taką prędkością, z taką rozdzielczością i prędkością też, bo to klatki na sekundę jest akurat sześćdziesiąt w tej chwili. Który chiński smartfon ci tak nagra? Praktycznie żaden. Jeśli znacie jakiś taki smartfon chiński, który nagrywa z taką rozdzielczością z przedniej kamery, to dajcie znać w komentarzu. iPhone, no to nagrywa tak, ale inne no raczej nie. Autofokus? Jest. Jeszcze autofokus. No. Inne w ogóle nie mają au-, autofokusa. Dobra, ale zmi-, no właśnie, mogę w locie zmienić sobie na przednią kamerę. Widzicie? No i to jest to. To to ja rozumiem. W innych smartfonach musisz wyłączyć i włączyć z powrotem. Autofokus? Oczywiście, że jest. No. Zoom jest. Pięknie. Szeroki kąt. Nie ma autofokusu w szerokim kącie. Nie ma. Jest. Szybki jest. Widziałem szyb-, szybciej, ale też jest bardzo dobrze. Telefoto trzy razy. pięć, siedem, dziesięć do dwunastu razy. Tak. Jak audio wygląda? Czy jest dobrze? Czy na przednią kamerę? Tu mi się taka ikonka wyskakuje, że jest nagrywane dźwięk i tą taką diodę z boku zieloną, że dźwięk jest nagrywany. Nie wiem, po co to jest. No przecież wiem, że się, się nagrywa, nie? No. Wygląda nieźle. Ciekawe jak będzie. Czekaj, może zdejmę maskę. Jak będzie mm, słychać mnie. Jestem na pełnym wyciągnięciu yy, ręki. No, wystarczająco szeroko. Trzymam kamerę na poziomie nosa. Dobrze. Czasami jak, jak jest ustawiona kamera gdzieś niżej albo wyżej, to trzeba, trzeba tak trzymać, żeby było równo. No, Samsung jest po środku, także to jest dobrze. No i tyle. Zobaczcie sobie parę sampli zdjęć. No. I napiszcie w komentarzu, czy jest lepiej, czy jest gorzej.